Cele mają motywować, inspirować, nadawać kierunek. Ale prawda jest taka, że same cele rzadko prowadzą do prawdziwej zmiany. Dlaczego? Bo cele to rezultaty, a nie procesy. A to właśnie procesy, czyli systemy, decydują o tym, kim się stajemy. Cele są chwilowe. Systemy są trwałe. Wyobraź sobie sportowca, który stawia sobie za cel zdobycie medalu olimpijskiego. Przez miesiące lub lata trenuje, wyrzeka się wygód, pracuje nad sobą i osiąga cel, zdobywa medal. Co dzieje się potem? Wielu sportowców doświadcza pustki, braku sensu, wypalenia. Dlaczego? Bo cel został osiągnięty, a system, który prowadził do celu, zostaje porzucony. Zamiast stać się stylem życia, był tylko narzędziem do jednorazowego sukcesu. Dlatego właśnie systemy są potężniejsze. Jeśli twoim systemem jest codzienna aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie i troska o ciało, nie potrzebujesz schudnąć dziesięć kilogramów, by czuć się dobrze. Wynik stanie się efektem ubocznym systemu, a nie odwrotnie. Cele tworzą mentalność wszystko albo nic. Kiedy skupiamy się wyłącznie na celu, łatwo popaść w pułapkę myślenia zero-jedynkowego. Albo osiągnąłem cel i jestem zwycięzcą, albo nie osiągnąłem i jestem przegranym. Takie podejście niesie ogromną presję i często prowadzi do rezygnacji. Przykład? Ktoś postanawia, od dziś nie jem słodyczy przez trzydzieści dni. Wytrzymuje dwanaście dni, po czym sięga po ciastko. Efekt? Skoro już zawaliłem, to nie ma sensu. A przecież dwanaście dni to ogromny postęp. Problem tkwi nie w tym, że zjadł ciastko, lecz w braku systemu, który przewiduje błędy i potknięcia jako część procesu. System mówi, codziennie wybieram zdrowe opcje, ale jeśli raz się potknę, wracam do rytmu. Cel mówi, albo wszystko, albo nic. Które podejście jest bardziej ludzkie? System to codzienny rytm, nie presja finału. Systemy są bardziej wyrozumiałe i elastyczne. Nie krzyczą, pa, musisz być idealny, tylko pytają, co możesz zrobić dziś, by być o krok bliżej swojej lepszej wersji. Wyobraź sobie muzyka, który zamiast postanawiać, nagram płytę do końca roku, przyjmuje system, codziennie pracuje godzinę nad dźwiękiem. Efekt? Być może stworzy więcej niż jedną płytę. Ale nawet jeśli nie rozwinie swój warsztat, zbuduje nawyk, stanie się lepszy. Systemy zmieniają tożsamość. System to coś, co powtarzasz regularnie, a to, co robisz regularnie, staje się częścią ciebie. Nie wystarczy raz w tygodniu przeczytać książkę i nazwać się czytelnikiem, ale jeśli masz system, czytam dziesięć minut dziennie po roku, przeczytasz więcej książek niż większość ludzi. Systemy budują tożsamość przez powtarzalność. Stajesz się osobą, która dba o finanse, bo co tydzień analizujesz wydatki.
Osobą, która żyje świadomie, bo codziennie zapisujesz refleksję. Systemy to nie tylko narzędzia, to architektura twojej przyszłości. Cele są pomocne, ale tylko jako kierunek. To nie znaczy, że cele są złe. Przeciwnie, warto mieć wizję, inspirację, coś, co daje sens. Ale cele powinny być jak kompas, a nie jak bicze. Mają wskazywać kierunek, ale to system codziennych działań prowadzi do efektów. Jeśli chcesz napisać książkę, to cel. Ale jeśli nie masz systemu pisania codziennie pięćset słów, cel pozostanie marzeniem. System to droga, po której się poruszasz. Cel to znak na horyzoncie. Potrzebujesz obu, ale to system niesie cię codziennie naprzód. Tradycyjne podejście do zmiany mówi: ustal cel, zmotywuj się i działaj. Ale prawdziwa transformacja nie zaczyna się od celu, zaczyna się od sposobu myślenia. System to nie tylko seria działań, to nowa filozofia życia, to zrozumienie, że codzienne nawyki są ważniejsze niż spektakularne postanowienia. Zamiast pytać, co chcę osiągnąć, zapytaj, zapytaj, kim chcę się stać. To pytanie zmienia wszystko. Cel skupia się na efekcie końcowym. Chcę schudnąć, chcę więcej zarabiać, chcę być mniej zestresowany. Ale system pyta, jaką osobą chcę być? Jeśli twoją odpowiedzią jest chcę być osobą, która troszczy się o swoje ciało, wtedy codzienne wybory będą zgodne z tą tożsamością. Nie musisz już zmuszać się do ćwiczeń, zaczynasz je wybierać, bo pasują do tego, kim jesteś. To zmiana z działania zewnętrznego na wewnętrzne. Zamiast walczyć ze sobą, wspierasz siebie. Systemy uwzględniają realne życie. Cele często zakładają idealne warunki. Będę ćwiczyć codziennie przez godzinę. Nie zjem już nic słodkiego. Będę oszczędzać połowę wypłaty. Ale życie nie jest idealne. Dzieją się rzeczy nieprzewidziane. Choroba, stres, zmęczenie, niespodziewane wydatki. Systemy są bardziej ludzkie. Uwzględniają margines błędu. Mówią, jeśli dziś nie możesz zrobić godziny treningu, zrób dziesięć minut. Jeśli nie masz siły na książkę, przeczytaj jedną stronę. Systemy rozumieją, że stałość jest ważniejsza niż intensywność. To właśnie dlatego systemy prowadzą do trwałej zmiany, są oparte na życiu, nie na iluzji. Systemy minimalizują zależność od motywacji. Motywacja to potężna siła, ale bardzo niestabilna. Jednego dnia jesteś pełen energii i gotowy do działania, a innego nie masz ochoty nawet wstać z łóżka. Jeśli twoja zmiana opiera się tylko na motywacji, jesteś zależny od czegoś, co nie jest trwałe. System nie pyta, czy masz dziś ochotę. On po prostu jest. To ustalony rytm, jak poranne mycie zębów. Nie musisz się codziennie zastanawiać, czy to zrobisz, po prostu robisz. I właśnie w tej prostocie tkwi ogromna siła. Systemy pomagają przetrwać dni, gdy motywacja zawodzi. Dzięki nim robisz krok nawet wtedy, gdy ci się nie chce. A każdy taki krok buduje twoją siłę. Systemy tworzą strukturę bez kontroli.
Niektórzy boją się systemów, bo kojarzą je z rygorem, ograniczeniem wolności. Ale dobrze zaprojektowany system nie więzi, on wyzwala. Daje ci strukturę, w której czujesz się pewnie. Pomaga unikać chaosu, ale nie odbiera ci wyboru. To jak mapa w nieznanym mieście. Możesz poruszać się swobodnie, ale mapa pokazuje, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. System nie mówi ci, co musisz, ale przypomina, co wybrałeś. Z czasem system staje się częścią ciebie, czymś naturalnym. Nie czujesz już, że musisz coś robić. Po prostu to robisz. A twoje życie zaczyna płynąć w nowym rytmie, spokojnym, stabilnym, świadomym. Małe kroki, wielka zmiana. System nie wymaga rewolucji. Wręcz przeciwnie, jego siła leży w powtarzalnych małych krokach. dziesięć minut medytacji dziennie to nie to samo, co jeden weekendowy detoks duchowy. jeden procent poprawy każdego dnia daje ponad trzydzieści siedem razy lepszy wynik po roku. To właśnie matematyka systemów. Małe zmiany, codzienna konsekwencja, ogromny rezultat. Nie musisz robić wielkich rzeczy, musisz robić małe rzeczy, ale regularnie. I to właśnie robi system. Pierwszy, zacznij od tożsamości, nie od efektu. Zamiast pytać, jak osiągnąć swój cel, zapytaj, zapytaj, jakim człowiekiem muszę się stać, żeby to było naturalne? Przykład. Zamiast postanowienia się schudnę dziesięć kilogramów, spróbuj ona chce stać się osobą, która dba o swoje zdrowie każdego dnia. To tworzy zupełnie inną perspektywę. Działania wypływają z tożsamości, a nie tylko z potrzeby osiągnięcia czegoś. Drugi. Wybierz kluczowe nawyki, które wspierają nową tożsamość. System nie musi być skomplikowany. Wystarczy kilka prostych działań, które regularnie powtarzane będą wspierać Twoją nową tożsamość. Przykłady. Chcesz być osobą produktywną? Zacznij każdy dzień od dziesięciu minut planowania. Chcesz być spokojniejszy? Codzienna pięciominutowa medytacja wystarczy. Chcesz być silniejszy? Trzy razy w tygodniu piętnaście minut ruchu na początek wystarczy. System to nie plan idealny, to plan realny. Trzeci. Zadbaj o środowisko sprzyjające działaniu. Jednym z najczęstszych powodów, dla których nie trzymamy się nawyków, jest środowisko, które nam nie sprzyja. Jeśli próbujesz zdrowo się odżywiać, a w lodówce są tylko fast foody, system upadnie. Jeśli chcesz czytać więcej, ale książka leży w szafie, nie przeczytasz jej. Dlatego ułatw sobie dobre wybory. Trzymaj wodę na biurku, książkę przy łóżku.
Utrudnij złe, usuń rozpraszacze z telefonu, schowaj słodycze. Znajdź ludzi, którzy cię wspierają, nawet jeden przyjaciel zmienia wszystko. Środowisko może być dźwignią lub kotwicą. Wybierz świadomie. Czwarty. Stwórz rytuał, nie zostawiaj decyzji przypadkowi. Jeśli za każdym razem musisz zastanawiać się, czy dziś ćwiczę, czy pisać, szybko zrezygnujesz. Mózg kocha powtarzalność. Twórz mikrosystemy, które eliminują wątpliwości. Po przebudzeniu robię dziesięć przysiadów. Po kawie siadam do pisania przez piętnaście minut. W niedzielę planuję tydzień. Rytuał to automatyzacja decyzji. Zamiast siły woli masz strukturę. Piąty. Monitoruj postępy, ale bez obsesji. System powinien być elastyczny. Raz w tygodniu zatrzymaj się i zapytaj, czy moje działania są spójne z tożsamością, którą buduję? Co działa, co nie działa, co warto uprościć. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o świadomość i korektę kursu. Szósty. Pamiętaj, system to proces, nie projekt. System nie kończy się na jednym celu. To coś, co żyje razem z tobą. Zmienia się, ewoluuje, rośnie. W miarę jak ty się rozwijasz, twój system może się upraszczać lub rozbudowywać. Ważne, by był zgodny z tobą, nie z modą, nie z presją otoczenia. Zacznij od tego, kim chce się stać. Wybierz codzienne mikroczynności. Zadbaj o środowisko i rytuały. Bądź świadomy, a nie perfekcyjny. Traktuj system jak drogę, nie cel sam w sobie. To właśnie tak buduje się trwałą zmianę, która nie znika po tygodniu czy miesiącu. To zmiana, która przekształca życie od środka na zewnątrz.